Jak spytamy, jaki rodzaj muzyki lubisz? Hmm? ¿Qué tipo de música te gusta? ¿Qué tipo de comida te gusta? No właśnie, bo tipo to typ. Ale uwaga, bo po hiszpańsku, jak jakiś typ stoi i się na nas patrzy, to też możemy powiedzieć qué tipo más raro. Hmm? Qué tipo, ale dziwny facet. Qué tipo más raro. A jeszcze taka ciekawostka, że teraz młodzi ludzie używają tego słowa tipo, jak y, młodzi Amerykanie słowa like. Taki przecinek w sumie. Na przykład jeden drugiego pyta, to co, widzimy się jutro? A tamten odpowiada, no jasne, tipo o jedenastej? Tipo a las once? Tipo comemos pizza? Tipo coś tam, coś tam? To tak, żebyście wiedzieli, jak będziecie rozmawiać z jakimś nastolatkiem i będzie używał dużo tipo.